Cześć! Dzisiaj zajmiemy się zadaniem matematycznym, które polega na obliczeniu różnicy między obwodami dwóch figur. Zaczynajmy! Mamy dwie figury, F jeden i F dwa, skonstruowane z pięciu różnych elementów. Prostokąta o bokach długości pięć i dziesięć centymetrów, dwóch ćwiartek jednego koła i dwóch ćwiartek innego koła. Naszym celem jest obliczenie różnicy między obwodami tych figur. Zauważmy, że większe koło ma promień długości dziesięć centymetrów. Obwód koła wyraża się wzorem dwa pi r. Zatem w tym przypadku obwód większego koła wynosi dwadzieścia pi centymetrów. Jednak biorąc pod uwagę, że mamy tylko połowę koła, to długość tych dwóch elementów wynosi dziesięć pi centymetrów. Ponieważ mniejsze koło ma promień długości pięć centymetrów, to jego obwód wynosi dziesięć pi centymetrów, a długość tych dwóch części to pięć pi centymetrów. Stąd obwód pierwszej figury wynosi dziesięć pi plus pięć pi plus dwa razy dziesięć i dwa razy pięć, czyli piętnaście pi plus trzydzieści centymetrów. W przypadku figury F dwa wiemy już, że te dwie części mają dziesięć pi, a te dwie po pięć pi centymetrów długości. Ten fragment to natomiast bok prostokąta o długości dziesięć centymetrów, więc figura F dwa ma obwód piętnaście pi plus dziesięć centymetrów i w związku z tym obwód figury F jeden jest większy od obwodu figury F dwa o dwadzieścia centymetrów. Jednak to zadanie można rozwiązać prościej. Tylko jak? Zauważmy, że zaznaczone fragmenty są wspólne dla obu tych figur. Zatem obwód figury F jeden jest większy o sumę długości tych trzech fragmentów, które są takiej samej długości co boki prostokąta. Więc tutaj mamy po pięć, a tutaj dziesięć centymetrów. I z tego wynika, że obwód figury F jeden jest większy o dwadzieścia centymetrów od obwodu figury F dwa.